Witaj na kanale Jak tu cicho, w Twoim bezpiecznym miejscu. Tej i wszystkich innych medytacji możesz również słuchać w serwisie Spotify. Link zostawiam Ci w opisie tego nagrania. Jeśli jesteś wrażliwy, jeśli czujesz więcej, jeśli czasem przytłacza cię ten świat, to znaczy, że jesteś głęboko połączony z życiem. Twoja wrażliwość nie jest przesadą. To nie jest słabość. To umiejętność czucia, nawet wtedy, gdy boli. Wrażliwość to czułość, którą niesiesz dla siebie i innych. To uważność na to, co niewidoczne. Być wrażliwym w tym świecie to akt odwagi. To umiejętność noszenia delikatności tam, gdzie wielu zakłada zbroję. Jeśli czujesz się niezrozumiany, niezrozumiana, samotny lub samotna, jakbyś był zbyt jakiś, to pozwól sobie dziś poczuć, że nie jesteś sam. Ta medytacja jest dla ciebie, abyś poczuł, że jesteś wystarczający, dokładnie taki, jaki jesteś. Połóż się wygodnie. Daj swojemu ciału pozwolenie na odpoczynek. Zamknij oczy. Weź spokojny wdech i długi, powolny wydech. Poczuj, jak z każdym wydechem twoje ciało staje się coraz cięższe, coraz bardziej miękkie. Rozluźnij czoło, powieki, szczękę. Przejdź uwagą do karku i ramion. Pozwól im opaść. Pozwól ciężarowi dnia spłynąć z twoich barków.
Rozluźnij klatkę piersiową. Poczuj rytm Twojego serca. Oddychasz. Jesteś tu. Rozluźnij brzuch. Pozwól mu łagodnie unosić się i opadać. Poczuj nogi, jak opadają w dół i to, jakie są ciepłe, rozluźnione. Weź jeszcze jeden świadomy, pełny, przyjemny oddech. Świetnie. I przejdźmy do afirmacji. Pomiędzy każdą z nich zostawię Ci parę sekund pauzy. Możesz powtarzać je w myślach lub szeptem. A jeśli nie, to tylko skup się na swoim przyjemnym, spokojnym oddechu. A moje słowa i tak zrobią swoje. Moja wrażliwość to mój dar. Moja delikatność jest źródłem mojej mocy. To, co we mnie subtelne, jest też silne. Mam prawo być taki, jaki jestem, czuły, łagodny i wrażliwy. Nie muszę zawsze być twardy, żeby być silny. Moje emocje są moją mądrością.
Moje ciało czuje subtelności, które są prawdziwe. To, co mnie porusza, pokazuje, że żyję naprawdę. Każde moje uczucie przybliża mnie do tego, kim jestem naprawdę. Potrafię dostrzegać piękno tam, gdzie inni mijają je obojętnie. Moje serce zna wartość ciszy i łagodności. Jestem w kontakcie ze sobą i ze światem. Mam w sobie czułość, która uzdrawia. Moje spojrzenie niesie zrozumienie i ukojenie. Moja obecność wnosi spokój. Potrafię być ciszą pośród hałasu. Noszę w sobie przestrzeń dla innych. Potrafię być blisko bez słów. Moja empatia to moja supermoc. Moje myśli i słowa mają znaczenie.
Moja intuicja mądrze mnie prowadzi. Moja czułość sprawia, że jestem autentyczny. Mój sposób odczuwania jest wyjątkowy. Jestem dobry taki, jaki jestem. Moja wrażliwość otwiera serca. Moje emocje są wielkim darem dla świata. Noszę w sobie światło, które rozjaśnia życia innych. W moim spojrzeniu jest coś, co dotyka duszy. Mam odwagę czuć w pełni. Jestem obdarzony zdolnością widzenia więcej. To, co mnie wzrusza, świadczy o moim człowieczeństwie. Moje serce widzi to, czego inni nie dostrzegają. W mojej czułości jest siła tworzenia. Moja wrażliwość to drzwi do prawdy.
Moja obecność ma znaczenie. Moja wrażliwość to mój dar. Moja delikatność jest źródłem mojej mocy. To, co we mnie subtelne, jest też silne. Mam prawo być taki, jaki jestem, czuły, łagodny i wrażliwy. Nie muszę zawsze być twardy, żeby być silny. Moje emocje są moją mądrością. Moje ciało czuje subtelności, które są prawdziwe. To, co mnie porusza, pokazuje, że żyję naprawdę. Każde moje uczucie przybliża mnie do tego, kim jestem naprawdę. Potrafię dostrzegać piękno tam, gdzie inni mijają je obojętnie. Moje serce zna wartość ciszy i łagodności. Jestem w kontakcie ze sobą i ze światem.
Mam w sobie czułość, która uzdrawia. Moje spojrzenie niesie zrozumienie i ukojenie. Moja obecność wnosi spokój. Potrafię być ciszą pośród hałasu. Noszę w sobie przestrzeń dla innych. Potrafię być blisko bez słów. Moja empatia to moja supermoc. Moje myśli i słowa mają znaczenie. Moja intuicja mądrze mnie prowadzi. Moja czułość sprawia, że jestem autentyczny. Mój sposób odczuwania jest wyjątkowy. Jestem dobry taki, jaki jestem. Moja wrażliwość otwiera serca. Moje emocje są wielkim darem dla świata.
Noszę w sobie światło, które rozjaśnia życia innych. W moim spojrzeniu jest coś, co dotyka duszy. Mam odwagę czuć w pełni. Jestem obdarzony zdolnością widzenia więcej. To, co mnie wzrusza, świadczy o moim człowieczeństwie. Moje serce widzi to, czego inni nie dostrzegają. W mojej czułości jest siła tworzenia. Moja wrażliwość to drzwi do prawdy. Moja obecność ma znaczenie. Teraz już nic nie musisz. Wiesz czemu? Bo wszystko jest dobrze. Zasypiaj sobie powoli, bez pośpiechu. Niech otula cię spokój. Wszystko z tobą w porządku. Śpij dobrze i do usłyszenia niedługo.